Czasami coraz trudniej jest mi się powstrzymać od pomyślenia sobie: wow, ale to wszystko banalne. I niestety nie dlatego, że jakoś sobie wybitnie życiowo radzę, tylko dlatego, że im więcej poruszam się po swoim mieście bądź zwiedzam jakąś nową dla mnie miejscowość, to zauważam, jak znacząco polepszyło się moje analizowanie otoczenia. Przez większość mojego życia w sumie nie interesowałem się tym, co znajduje się dookoła mnie. Poruszając się w konkretnym kierunku nie rejestrowałem niczego, jakby jedyne co mnie interesowało to cel podróży oraz cokolwiek, co akurat zawracało mi głowę. Skutkowało to tym, że jakbym miał za zadanie samodzielny powrót z punktu B do A w świeżo poznanym miejscu, bo po własnym osiedlu to na szczęście umiałem się bez problemu poruszać, to raczej taka koncepcja nie spisałaby się zbyt dobrze. Dlaczego? Po pierwsze, za bardzo polegałem na kimkolwiek, kto wiedział, w którym kierunku powinno się udać. Czy to rodzice na wakacjach, czy znajomi na wycieczce szkolnej w innym mieście, bez problemu powierzałem im rolę osobistego nawigatora. Czy wiedziałem chociaż, gdzie idę i gdzie dokładnie się znajduję? Nie. Z mojej strony inicjatywa była zerowa. Po drugie, w podobnym kontekście brakowało mi takiego fundamentalnego zainteresowania tym, co się dzieje oraz wiedzy, że pewien wymiar świadomości o otaczającym mnie terenie ma całkiem spore znaczenie. Na przykład wycieczka klasowa do Krakowa. Chodzę, chodzę, zwiedzam, zwiedzam, no super, ale w zasadzie po tym nawet nie byłem w stanie stwierdzić, w jakich miejscach dokładnie byłem. Takie, jak mi się wydawało, nieistotne szczegóły były dla mnie po prostu drugorzędne i pomimo, że nie wpływało to zbytnio na całokształt moich doświadczeń z wyjazdu, to z perspektywy czasu uważam, że powinienem był bardziej to ogarniać. I dopiero w pierwszej klasie szkoły ponadpodstawowej po wielu latach takiego funkcjonowania wreszcie nastąpiła poprawa. Dzięki jednej z najbardziej oczywistych rzeczy. Pewnego dnia, kiedy wracałem ze świeżo poznanej szkoły w świeżo poznanej części miasta, w której zaczynałem się powoli odnajdowywać, popatrzyłem na znak z nazwą ulicy. I zacząłem mu się trochę dłużej przyglądać, bo zauważyłem coś, co chyba ma dużo sensu, czyli nazwę, nazwę dzielnicy. I teraz sobie wyobraźcie takie coś jak w bajkach zawsze jest, że trybiki w robocie zaczynają pracować. Zacząłem się zastanawiać, że teraz jestem w takiej dzielnicy, tam gdzie mieszkam jest taka dzielnica, moi znajomi mówią, że mieszkam w takiej dzielnicy, każda wygląda inaczej. Aha! To był moment olśnienia. Nagle mój wzrok z trybu liniowego przestawił się na tryb trzystusześćdziesięciostopniowy, a zmianę w moim postrzeganiu otoczenia poczułem w podobny sposób, co nakładanie osobie z wadą wzroku okularów. Dobra, może moja reakcja na napis z nazwą dzielnicy na znaku wydaje się trochę przesadzona, no ale serio to miało takie skutki. Jakbym cały ten czas potrzebował czegoś, żeby sobie poszufladkować teren dookoła mnie, bo inaczej wydawał mi się zbyt wymagający do ogarnięcia, nie wiem. Od tamtego momentu, kiedy jechałem samochodem z tatą po mieście tą samą drogą co milion razy wcześniej, nie byłem już obojętny. Czytałem każdy znak i myślałem sobie, okej, to ma sens, to jest tutaj, to jest tam.
I w końcu na serio zacząłem zapamiętywać okolice, których nie widziałem na co dzień. Przenosi się to również na jakiekolwiek inne miasta, które odwiedzam. Pierwsze co robię gdziekolwiek jestem, to analizuję właśnie nazwy dzielnic i powoli w głowie układam sobie zarys tego, gdzie co jest. A nawet jak jestem w mieście, gdzie jeszcze nie wynaleziono tego typu znaków, to jak na początku czułem się przez to zagubiony i znowu wracałem do pewnego rodzaju zależności od innych, to teraz już w takiej sytuacji udaje mi się orientować po prostu za pomocą miejsc, budynków i tak dalej. Dobra, to pewnie brzmi, jakbym, nie wiem, ogłaszał, że odkryłem Amerykę po kupieniu biletu do Nowego Jorku i wylądowaniu na lotnisku, <laughs> ale naprawdę jest to coś, co serio zmieniło się w moim życiu całkiem niedawno i coś, dzięki czemu czuję się po prostu pewniejszy, gdziekolwiek się znajduję. No i nawet jak gadam ze znajomymi i ktoś coś wspomni o jakimś miejscu, to ogarniam, gdzie to jest i wiem coś na ten temat, a jak nie, to pytam, w jakiej dzielnicy i wtedy już mam jakiś lepszy zarys. Ale gorzej jest trochę wtedy, kiedy osoba, z którą gadam, nie zna dzielnicy, tylko wie, na jakiej jest to ulicy, co chyba jest czymś, czego już nie przeskoczę. Jeżeli w waszym życiu macie podobne problemy co ja, śmiało, piszcie w komentarzach.